Dzisiaj zajmiemy się zadaniami tekstowymi. Chcę Ci pokazać dwa przykłady rozwiązania, żebyś mógł się orientować, jak to zapisać i jak wyliczać różne rzeczy. I mamy takie oto pierwsze zadanie tekstowe. Bartek ma o trzydzieści złotych więcej od swojego brata Karola. Razem braciom brakuje tylko dziesięć złotych do zabawki, która kosztuje dwieście złotych. Ile pieniędzy ma Karol? No i teraz, jaki jest mój plan na to zadanie? Oczywiście chodzi o to, żeby napisać równanie i je rozwiązać. Mój taki plan jest ogólny taki, że moje równanie będzie zapewne dotyczyło pieniążków, bo tutaj mamy napisane, że razem braciom brakuje, no to skoro razem, to pewnie będę musiał dodać pieniążki Karola, napiszę sobie K, i pieniążki Bartka. No i otrzymam jakąś tam kwotę, którą razem mają. I to będzie moje równanie. Teraz muszę tylko wszystko sobie wyliczyć i oznaczyć. Co sobie oznaczę literką X? Najwygodniej będzie przez X oznaczyć sobie pieniążki Karola. No tak mi się jakoś napisało blisko siebie, że X to pieniądze Karola. No i teraz zastępuję pytanie, ile pieniędzy ma w takim razie Bartek? Bartek ma o trzydzieści złotych więcej od swojego brata, czyli Bartek ma, skoro ma o trzydzieści złotych więcej, to x plus trzydzieści złotych. No i teraz te dwie rzeczy mogę już podstawiać do równania, to znaczy wiem, że Karol ma x pieniążków, Bartek ma x plus trzydzieści. No i pytanie, ile mają razem? No i czytamy dalej, że razem braciom brakuje tylko dziesięć złotych do zabawki, która kosztuje dwieście. No to skoro brakuje im, to razem mają, trzeba od tych dwustu odjąć te dziesięć, czyli sto dziewięćdziesiąt złotych. Czyli w tym równaniu tutaj będę miał sto dziewięćdziesiąt. I jak już mam równanie, to mogę je rozwiązywać. Tutaj mogę sobie uprościć x-y, znaczy połączyć je razem, dodać. Będę miał dwa x plus trzydzieści równa się sto dziewięćdziesiąt. Odejmuję trzydzieści od obu stron i mam dwa x równa się sto sześćdziesiąt. No i żeby się dowiedzieć, ile wynosi x, czyli ilość pieniążków Karola, dzielę na koniec przez dwa obie strony równania i mam, że x równa się osiemdziesiąt. Ponieważ sobie oznaczyłem, że x to pieniążki Karola, to znaczy, że Karol ma te osiemdziesiąt złotych. Czytam jeszcze raz pytanie dla pewności. Ile pieniędzy ma Karol? Czyli ma osiemdziesiąt złotych. Piszę sobie ładnie odpowiedź.
Karol ma osiemdziesiąt złotych. I już. Gdybym chciał sprawdzić, czy rozwiązałem prawidłowo, to jest taki już dodatek, to co musiałbym zrobić? Musiałbym zobaczyć, czy faktycznie razem mają bracia sto dziewięćdziesiąt złotych. No to skoro Karol ma osiemdziesiąt, to ile ma Bartek? Bartek miał o trzydzieści więcej, czyli Bartek ma sto dziesięć złotych. No i jak do Bartka dodam Karola, wychodzi mi sto dziewięćdziesiąt, czyli się zgadza. Gdybym popełnił gdzieś tu jakiś błąd, no to sprawdzenie by dało informację, że coś nie zgadza się, nie wyszło mi sto dziewięćdziesiąt. I zobaczmy sobie drugie zadanie. Książka pod tytułem Krew Elfów ma dwieście dziewięćdziesiąt pięć stron. Książka pod tytułem Chrzest Ognia jest o czternaście stron dłuższa od książki Czas Pogardy. Mamy trzy książki. Widzimy, że wszystkie trzy mają razem dziewięćset czterdzieści siedem stron. To dużo. I pytanie jest, ile stron liczy Czas Pogardy, a ile Chrzest Ognia, czyli te dwie, o których nie wiemy nic, no bo mamy tylko tę pierwszą. No i jakie tutaj bym chciał napisać równanie? No podejrzewam, że ono będzie dotyczyło po kolei liczby stron, jaką mają te książki, czyli używając takich skrótów, to pewnie dodam sobie liczbę stron tej pierwszej, czyli Krew Elfów. Dodam sobie do tego liczbę stron tego Chrzestu Ognia, a na końcu dodam sobie jeszcze liczbę stron tego Czasu Pogardy, napiszę czy p. No i pewnie powinno mi wyjść dziewięćset czterdzieści siedem. Jak już mam mój plan na równanie, no to teraz tylko sobie wszystko oznaczam. No to przynajmniej z krwią elfów nie ma tutaj problemów. To będzie dwieście dziewięćdziesiąt pięć. I dodać teraz. Chrzest Ognia jest o czternaście stron dłuższa, dłuższy od książki Czas Pogardy. To ja sobie oznaczę, że x to liczba stron książki, a niech będzie właśnie ten Czas Pogardy. Yy, czyli już wiem, że tutaj będzie tak plus x w pewnym sensie, no bo tak ma być. Yy, zostało mi ten Chrzest Ognia. Ile on ma stron? Jest o czternaście stron dłuższy od Czasu Pogardy. No to użyjmy sobie tutaj skrótu. Niech będzie o ho, jak Chrzest Ognia ma. Skoro jest o czternaście stron dłuższy, no to x dodać czternaście. No, w nawiasie sobie napiszę stron, żeby nie zapomnieć. Czyli w miejsce stron, które, zajmu-, które ma chrzest ognia, wpisuję sobie po prostu x dodać czternaście. I to ma się równać dziewięćset czterdzieści siedem. Mam już moje równanie, teraz je rozwiązuję. Na początku trzeba trochę tutaj y, posprzątać w tym równaniu, to znaczy dodać do siebie liczby i dodać do siebie x. Czyli po uporządkowaniu będę miał tutaj trzysta dziewięć, to jest łatwe w pamięci do policzenia, plus dwa x równa się dziewięćset czterdzieści siedem. Jeżeli przypadkiem działania byłyby tutaj na tyle skomplikowane, to zawsze można sobie pomóc kalkulatorem i policzyć, ile jest na przykład dwieście dziewięćdziesiąt pięć dodać czternaście. Co muszę teraz zrobić? Ano muszę się pozbyć tego trzysta dziewięć, czyli odejmuję. I otrzymuję, że dwa x równa się, i to jest jak najbardziej działanie, które dobrze jest sobie policzyć kalkulatorem. No ja umiem w pamięci, tak, od, od tego odejmę najpierw trzysta, to będzie sześćset czterdzieści siedem, odejmę dziesięć, to będzie sześćset trzydzieści siedem, no i dodam jeden, będę miał sześćset trzydzieści osiem i na końcu dzielę sobie przez dwa, czyli x to jest, tutaj nie ma problemów, trzysta dziewiętnaście. Muszę sobie tylko przypomnieć, że ten x to była liczba stron tej książki o tytule Czas Pogardy, czyli to jest czas, liczba stron tej książki, ale w pytaniu nas pytają, ile stron ma Czas Pogardy, ale także ile stron ma ten Chrzest Ognia, więc musimy sobie jeszcze go doliczyć. Jak to zrobić? No, był, tutaj mamy tę informację ładnie zapisaną, przydaje się, był o czternaście stron dłuższy. Czyli sobie gdzieś tutaj jeszcze liczę, że ten Chrzest Ognia ma, to będzie te trzysta dziewiętnaście dodać czternaście, to jest łatwe w pamięci, trzysta trzydzieści trzy. I już mogę pisać odpowiedź, że Czas Pogardy ma trzysta dziewiętnaście stron, przecinek, a Chrzest Ognia ma trzysta trzydzieści trzy strony. No, dajemy tytuły oczywiście w cudzysłów. No i to tyle, tak? Tutaj ważna informacja jest taka, że choć rozwiązaliśmy równanie, no to nie był to koniec zadania, bo trzeba było jeszcze policzyć sobie to, że ten Chrzest Ognia ma ostatecznie trzysta trzydzieści trzy strony. To jest bardzo częsty błąd, to znaczy Czas, bardzo często się zdarza, zwłaszcza na początku, że po policzeniu x zadanie się kończy. No, no nie zawsze. Tutaj mamy pytanie, które nas prosi o to, aby wyliczyć zarówno ile ma jedna książka, jak i druga. A x to była tylko jedna z nich. Ten chrzest ognia trzeba było sobie doliczyć. No i to tyle. Dziękuję za uwagę.